Ponad 1000 razy rozbrzmiewał jak dzwon żałobny nad Biblią, formował się kondukt, wypisywano tablicę nagrobną, odczytywano mowę pogrzebową. Rzekomych zwłok nigdy jednak nie było w trumnie. Żadnej innej księgi tak nie siekano, nie krojono, nie przesiewano, nie oceniano, nie oczerniano. Jakaż idea z filozofii, religii, psychologii, beletrystyki klasycznej i współczesnej była przedmiotem tak zmasowanego ataku jak Biblia. Ataku tak zajadłego i pełnego sceptycyzmu, tak gruntownego i pełnego erudycji, kwestionującego każdy rozdział, linijkę i założenie. Biblia wciąż jest miłowana przez miliony, czytana przez miliony i studiowana przez miliony. Są to słowa protestanckiego teologa Bernarda Rama, który o tej jedynej i wyjątkowej księdze wydał takie swoje spostrzeżenie. Dzisiejsza niedziela jest w liturgicznym kalendarzu nazwana Niedzielą Słowa Bożego. To słowo, które słyszymy w ciągu swojego życia, ale ono wypływa i oparte jest na tej jednej, budzącej znak sprzeciwu, kontrowersję, a jednocześnie tak umiłowanej księdze, którą nazywamy Biblia. Słowo Biblia od greckiego biblos, czyli zwój, zwój papirusów, na których spisane było Słowo Boga do narodu wybranego. W jego pierwszej części Pięcioksięgu, nazwane Torą, spotykamy się często, mówiąc lub myśląc o religii żydowskiej, z tym określeniem słowo Tora. Tora to pierwszych 5 ksiąg, w których mamy opisaną historię świata i historię narodu wybranego. Była ona podniesiona u Żydów do rangi prawa ustawy, zajmowała w świątyni miejsce naczelne.
A słowo Tora dokładnie oznacza instrukcja i pouczenie. Miał to być religijny, duchowy przewodnik dla wierzących z narodu wybranego, opowiadający historię umiłowania ich przez Boga, ale jednocześnie przypominający cały ciąg odstępstw, którego dopuszczał się naród wybrany. I oto przed nami dzisiaj prorok, pisarz Ezdrasz, który po zakończeniu niewoli babilońskiej, będącej między innymi efektem zaniechania słuchania i stosowania prawa Bożego przez Żydów, odczytuje im zapomniane prawo. Prawo, które nadawało sens, które konsolidowało i tworzyło naród żydowski. I otworzył zwoje i zaczął czytać, a cały naród zgromadzony płakał i przypomniał sobie o Panu i swoich grzechach. I oto 4 wieki później przychodzi Jezus do Nazaretu, miasta swoich narodzin, powtarza ten sam gest, gdzie mężczyzna w szabat mógł wziąć tekst Biblii, stanąć przy pulpicie, odczytać i zinterpretować. I pada to jedno zdanie, które dla Żydów było obraźliwe, a dla nas jest potwierdzeniem Jego wybrania. Duch Pański spoczął na mnie, Pan mnie namaścił. A Chrystus mówi, oto dzisiaj jest dzień, w którym spełniły się słowa Pisma. Potwierdził bycie wybranym i bycie Bogiem. Ale dla nas dzisiaj, w tę niedzielę, najistotniejszą sprawą jest to, że przez całe życie nasze religijne i biologiczne życie wzrastamy, słuchając słów Biblii, wiedząc, że ona ukształtowała naszą śródziemnomorską cywilizację i jest jedną wyjątkową księgą. Dla muzułmanów będzie to Koran, dla innych religii ich sposoby na życie i reguły. Dla nas, koncentrujących się w świecie świata, w świecie chrześcijańskim, wartości chrześcijańskich, Biblią Świętą, Biblią sensu życia jest ta jedyna księga, Pismo Święte, zwana Słowem Bożym. Dlaczego jest tak wyjątkowa? Bo dla człowieka wierzącego odczytywanie tekstu Biblii nie jest zwykłą lekturą książki.
Jest to jedyna księga, która dla nas może uczynić zmianę życia, która powoduje nawrócenia, która kieruje człowieka ku Bogu, która mówi o sensie istnienia i o wartościach mówiących o tym, że człowiek to brzmi dumnie. Moi drodzy, niemiecki poeta Johann Wolfgang Goethe, myśląc o Biblii, a sam przecież był twórcą tylu wybitnych dzieł i utworów, które zostawił potomności, powiedział: chociaż świat idzie naprzód, chociaż różne dziedziny ludzkiego poznania rozwijają się nadzwyczaj, nic nie zastępuje Biblii, która jest podstawą każdej kultury i każdej edukacji. Jeśli znalazłbym się w więzieniu, do którego mógłbym wziąć tylko jedną książkę, wybrałbym Biblię. Pytanie, Biblia jest księgą Twojego życia? Czy stoi zakurzona na bibliotecznej półce? Czy jest to tekst żywy, czy też martwa czcionka zapisana na papierze? Przykładów ludzi, którzy szukali sensu życia, którzy chcieli mieć radość i szczęście, poza tym naszym kręgiem kulturowym można by mnożyć bardzo wielu. Ale sprowadzało się to wszystko do tego, iż przy końcu swojego życia, przy wielkich, niekiedy ogromnych dokonaniach, mówili, że to wszystko jest iluzja, że nie czują się spełnionymi, że tak naprawdę nie odnaleźli tajemnicy pytania, kim jest człowiek i dokąd zmierza. Ludzie dzisiaj również, żyjąc poza chrześcijaństwem, a nawet będąc katolikami, gdzieś tylko pracują ponad siły, aby wypełnić pustkę swojego życia. Nawiązują bardzo dużą sieć kontaktów towarzyskich, pragną zachłysnąć się majątkiem, władzą, alkoholem czy seksem. Ale jest pytanie, czy odnajdują sens? Czy w tej pogoni lub raczej tym chocholim tańcu wiedzą, że naprawdę posiadłem tajemnicę i wiedzę na temat tego, jak żyć. Nie ma szczęścia i przyjemności tylko i wyłącznie w uciechach codziennego życia. One są dobre, niekiedy potrzebne, ale nie mogą być celem.
Nie ma sensu życia w przyjemnościach, bo angielski poeta George Byron pławił się w przyjemnościach jak mało kto. Ale nie kto inny jak właśnie on wypowiedział te słowa: moje są tylko robak, rak i smutek. Nie ma jej, tego sensu życia i odpowiedzi w pieniądzach. Amerykański milioner Jay Goldut miał ich bez liku. Gdy umierał, powiedział: myślę, że jestem najnędzniejszym ze wszystkich ludzi na ziemi. Nie ma jej w sławie i popularności. Elvis Presley, gdy u schyłku swojego życia był bardzo uzależniony od narkotyków, powiedział: wolałbym raczej stracić świadomość, niż zostać nędzarzem. I wielkiej starożytności nie ma jej w militarnych sukcesach i podbojach. Gdy Aleksander Wielki zdobył panowanie nad ówczesnym światem, płakał w swoim namiocie, a potem powiedział: nie ma już nie więcej światów, nad którymi mógłbym zapanować. I nie ma jej także w niewierze w Boga, bo nie kto inny jak Wolter chlubił się swoim ateizmem, a przy końcu życia powiedział: lepiej by było, gdybym się nie narodził. My mamy odpowiedź. Odpowiedź zawartą, gdzie jest sens życia, jaką drogą podążać, aby być w pełni człowiekiem. Jest nią Biblia. Biblia jest otwartymi drzwiami do Chrystusa. Ale jest pytanie, czy my potrafimy żyć tą Biblią. Święty Grzegorz Wielki powiedział: czytanie Biblii rośnie wraz z człowiekiem. Ktoś się zdziwi, no przychodzimy przez całe życie do świątyni, słuchamy tych samych tekstów. Staje się to nudne. Nie. Biblia rośnie wraz z człowiekiem. Odbierze ten sam tekst inaczej dziecko, rozumie to dorosły człowiek, który znajduje się w innej sytuacji życiowej. Ale Biblia, moi drodzy, to nie tylko książka, to również i modlitwa. Jeżeli będziemy w niej szukali duchowego rozwoju i przewodnika, wtedy stanie się światłem w mroku. Wtedy, tak jak dla świętego Augustyna w wyznaniach, gdy chciał porzucić swoje pogańskie życie, usłyszał w ogrodzie śpiew dziecięcia: Tolle entlege, weź i czytaj. I zrozumiał, że dotyczy to Biblii. Gdy rozpoczął lekturę tego pisma, Przestał być Augustynem, a zaczął rodzić się święty Augustyn. Moi drodzy, może warto dzisiaj poświęcić chwil kilka, odkurzyć tę zakurzoną księgę i być może przeczytać te kilka wersetów, które stworzą to, iż będziemy innymi ludźmi, a Biblia nie będzie tylko drukiem na papierze, lecz sensem i programem naszego życia. Amen.